No, słuchajcie, Kati wyszła ze swojego domku i poszła w jakieś specjalne miejsce, dlatego oczywiście, że wykorzystamy tą sytuację z ptysiem i zrobimy mini tajną bazę.
Tak, to będzie najlepsze mini tajna baza pod słońcem i będzie bardzo mini, bo jest to mini baza.
<laughs> Będzie mega mini, bo się zmniejszymy i będziemy kopać takie malutkie bloczki, takie mini, mini, patrz, takie malutkie.
Mini, mini. To i tak gotowy jesteś, mogę cię zmniejszyć, co?
My... Czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze czekaj, bo chcę pokazać, jeśli widzowie nie widzieli naszej gigabazy. To tutaj mamy taką giga dużą tajną bazę.
Ej, tak się zastanawiałem, Tojtek, ja uważam, że ta baza jest przepiękna, naprawdę wizualnie wygląda super, tylko co to robi kupa?
<laughs> Ej, co tu robi kupa? I co tu robi jakiś... Co to jest? Tycho, z jakimś piecem.
<laughs> To jest, to jest akurat mój prank, bo to był telewizor, go zniszczyłem, dałem tam pies, śmieszne?
Ha, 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 ale z ciebie bambik. Dobry prank, naprawdę.
No dobra, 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 no.
Oczywiście tutaj mamy też piękne czapeczki Wojan Team razem z na przykład koszuleczką i spodniami długimi, ale mamy chyba jeszcze jakieś krótkie spodenki, chociaż one są też na wyczerpaniu, już nie ma ich za dużo, więc bierzcie póki są, bo słuchajcie, niedługo znikają ze sklepu, te rzeczy nie wrócą, na przykład takie czapeczki, więc wpadajcie na Wojano Shopito i sprawdzajcie.
Ej, to, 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 to poczekaj chwilę, to ja, ten, ja ci szybko kupię, dobra, to kupię i budujemy, dobra?
Ej, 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 dobra, kupko, bo zaraz znikną, znikną się wyprzedadzą.
Dobra, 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 to czekaj, kupuję, kupuję, kupuję!
O, dobra, to no to Ptycho kupuje, a my szukamy miejsca, gdzie możemy zrobić mm, tajną mini bazę.
Dobra.
Ej, czemu nie zamknąłeś drzwi? Teraz Katy by mogła zobaczyć i wejść.
Sorry, sorry, to, to już mam kupione, ale mam farta, co?
O, o, no dobrze.
Uff.
I teraz tak, gdyby Katy znalazła tamtą mm, dużą tajną bazę, to musimy mieć zapasową. I naszą zapasową tajną bazą będzie baza przy jej stanowisku gamingowym.
Hmm.
Teraz patrzcie na to. Mamy plan. Ten obraz da się zmniejszać, uwaga.
Co?
Musimy tylko dobrze kliknąć w odpowiednim miejscu. O!
Co? Niemożliwe, ten obraz się zmniejszył!
<laughs> Ja, ale pięknie.
Ej, a zobacz, czy to działa na mój mózg, weź kliknij na mnie.
A czy da się zwiększyć, czy zmniejszyć?
E, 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 a, la, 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 la.
E, e, I co? Jesteś głupszy?
La, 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 la.
No widać, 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 ale to chyba się nic nie zmieniło. Ha, ha, ha.
Ej, no, <laughs> co ty gadasz, głupkoty jakieś ty.
Dobra, no i teraz patrz, teraz z tej strony musimy wyciąć dziurę do wskoczenia tam. Do naszego...
Dawaj, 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 musimy zrobić taką dziurę.
Ty, ale jak tutaj się... Ej, no... Czemu mi przeskakuje o dwie kratki? O, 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 no, pa, pa, przeskakuje mi... A!
Dobrze! <laughs>
Ale zrobiłem za wysoko!
No, nie wiem, to, to, to będzie bardzo trudne.
Czekaj, czekaj, ja zrobię tutaj. O, i teraz tutaj. O! I teraz pomniejsz mnie, pomniejsz mnie, pomniejsz mnie, o.
<laughs> Uuu! Dobra, to, to, to już cię pomniejsza! Pomniejszony Tojtosław!
Uwaga, o, dobra, jestem malutki, teraz uwaga, czy uda mi się... O, działa!
Ej, idealnie! No, wykop, trosz, wykop troszkę więcej miejsca, to ja to się zmniejszę.
O, ty jesteś... O, ty jesteś ogromny, czekaj, czekaj, e, dobra, dobra, wykopię zaraz więcej miejsca w takim razie, czekaj, zróbmy tutaj tak i tutaj tak.
Bo jestem Giga Sigma. <laughs> O, jeszcze jedno. Dobra, zmniejszam się.
Zmniejszaj i wpadaj tutaj, a my teraz patrz na to, ej, czekaj, ej, czekaj, czekaj, albo dobra, trzymaj to, Trzy, a, mm, mm, a, u, u, trzymaj to, trzymaj to, skocz i zabierz, skocz i zabierz.
Hello. U. O. No, no, no. U, u.